Dominacja, szmato. Nie wygląda to dobrze. O, o.
Ryan Cooper, szmato.
Oh shit, o, nie, nie, nie. What the fuck, nie wyrobię na zakręcie. O, dobra. O. Taktyczne dachowanie. Pomocy, pomocy, kurwa, mamy to zwyciężone. O, what the... Dobra, kiss the znak. Pięć tysięcy punktów.
Przecież ja nie potrafię jeździć. Co ja tu robię? Pomocy. Gin, szmato.
O, oh shit, nie, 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 nie. O.
Za debil.
O, what the fuck. O, what the... Koleżko, zniszczę was. Oh shit, zamkniętymi oczyma. O, oh shit.
Gień, ha.
No, siema elo, z tej strony Kokos, no i witam was w kolejnym odcinku z Need for Speed ProStreet. No w dzisiejszym odcinku zostały nam dwa ostatnie dni zawodów w React Team Sessions, jak widać, że najprawdopodobniej tym się zajmiemy. No i nadal się zastanawiam nad tymi wyścigami z tymi frajerami. Mamy tu kilka nieudaczników, którymi trzeba by było się zająć. Najciekawszy wydaje mi się być ten Aki, Aki Kimura, ponieważ posiada on R X siedem do driftu, którą no z chęcią bym przytulił, ale póki co mamy jeszcze ten React Team Sessions do zakończenia, także na razie się tym zajmiemy. No i cóż, mamy tu dwa ostatnie dni wyścigów. Tych wyścigów jest tu całkiem sporo, jak widać, i wcale mi się to nie podoba, no ale cóż, zaczynamy z pierwszym. Klasycznie wybieramy nasze fury. Nieco ulepszyłem furę do driftu, tak na wszelki wypadek, także możemy ją wytestować w pierwszym wyścigu. Czemu nie? No czemu nie? Zobaczmy, zobaczmy, jak to się ślizga. Ryan Cooper przyjechał was zniszczyć. Wiadomo, król driftu jest tylko jeden. Myślę, że to jest niepodważalne, rozumiesz? Niepodważalne. Klasycznie pierwszy run się nie liczy, wiadomo, wiadomo. Trzeba poznać trasę, rozumiesz to? Trzeba poznać trasę. Chociaż póki co idzie nie najgorzej, idzie nie najgorzej. Dominacja, szmato. Dokładnie tak, dokładnie tak. No muszę przyznać, że po tych ulepszeniach całkiem nieźle się to ślizgo. Nie powiem, że nie, nie powiem, że nie. O, shit, trzy tysiące trzysta. No nie najgorzej, nie najgorzej. Mamy pierwsze miejsce. Także no myślę, że to już jest zwycięstwo gwarantowane, tak. Zwycięstwo gwarantowane. Jestem ciekaw tych wyścigów z tym nieudacznikiem. Czy one są jakoś turbo trudniejsze niż te zwykłe? No bo póki co tutaj w tych zwykłych driftach jakiegoś dużego wyzwania to one nie stanowią, muszę przyznać, no muszę przyznać. Także jestem ciekaw, jak to wygląda w tych... Oh shit, nie wygląda to dobrze. O, dobra, spokojnie, tak miało być, tak miało być. Jebać znaki drogowe. No ale jestem ciekaw, jak wyglądają tamte wyścigi. No bo póki co tutaj zazwyczaj mam jakieś tysiąc punktów przewagi, więc no, e, no, no bez przesady, no bez przesady. Ale myślę, że zajmiemy się tymi wyścigami po ukończeniu tego React Team Sessions. What the fuck, wyjebało mnie w trownik. Wydaje mi się, że po tym React Team Sessions zostanie nam tylko jedno takie duże mistrzostwo do ukończenia. I to chyba będzie tyle, nie licząc tych wyścigów z tymi frajerami. Także niewiele, niewiele chyba nam zostało. No ale póki co pobijamy rekord toru. No i wygrywamy pierwszy wyścig. Co my tu jeszcze mamy? Klasę gripu, próbę czasową, drift. Um, no dobra.
Ta trasa wydaje się być ciekawa, what the fuck? Ta trasa trochę wygląda jak pojedynki rycerzy z lancami. Jakbyśmy, o what the fuck, ty szmato. Jakbyśmy mieli nagle pod sam koniec na czołówę jechać. Nie narzekałbym, no nie narzekałbym, szczerze mówiąc, ale wątpię, żeby tak było, no wątpię, o ty szmato. O, no może jednak, <laughs> może jednak.
Że oni nie potrafią jeździć, co to ma być? Wypierdalać z tego wyścigu. Nitro, szmato, rozumiesz to? Ale zapierdalam.
Pomocy, pomocy, hamuj, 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 bo nie wyrobia, rozumiesz to? Muszę wygrać ten wyścig. Kolejne taktyczne nitro, mam tutaj tylko trzy okrążenia, także niewiele, niewiele, no jak widać oponentów, o what the fuck, hamuj. Oponentów to wyjebało w tył całkiem nieźle, nie ma szans, nie ma szans, aby ktokolwiek mnie dogonił, rozumiesz to?
Ryan Cooper, szmato.
Dokładnie tak, ostatnie okrążenie, no niestety nie mam już nitra, ale chyba nie będzie mi potrzebne, no nie będzie mi potrzebne, rozumiesz to?
Nie będzie mi potrzebne.
Bo wygrywam ten wyścig właśnie w tym momencie.
Oh yeah, szmato.
No i dobra, mamy to. Mamy kolejną klasę gripu do ukończenia w takim razie. Możemy się tym zająć, czemu nie? Klasycznie rozjebaną furą, no przecież inaczej, inaczej być nie może, rozumiesz to? To mój popisowy numer, to mój popisowy numer, wy niczego nie rozumiecie. <laughs>
Niczego nie rozumiecie, śmiecie.
Zniszczę was, zniszczę was. No ogólnie to ścierwo tak startuje, że momentami ja nie wiem, co się dzieje. Takiego potwora z tego stworzyłem, że sam jestem w szoku. Ale nie narzekam, no nie narzekam. <laughs> Najważniejsze jest to, że wygrywa wyścigi, rozumiesz to? Wygrywa wyścigi. Oh shit! O nie, nie, nie! E, może, może jednak nie wygrywa. <laughs> Dobra, klasyczna rozpierdolka już zaliczona, także możemy kontynuować wyścigi, tak? <laughs> Możemy kontynuować. Tego nie było, dobra? Tego, tego nie było. Tak jak mówiłem, pierwszy run się nie liczy, nawet w klasie gripu. Postanowiłem jednak wyrzucić tą modyfikację, która zmienia ustawienia kamery, bo faktycznie zwróciłem uwagę na to, że nie czuć, nie czuć aż tak prędkości jak poprzednio z tą modyfikacją zainstalowaną, więc postanowiłem ją wypierdolić taktycznie. No i teraz faktycznie czuć różnicę, no czuć różnicę, nie powiem, że nie. Że nawet mając sto na budziku czuję się, jakbym jechał z czterysta pięćdziesiąt. Także nie najgorzej, no nie najgorzej. Oh shit.
Hamuj, hamuj.
Hamuj, Ryan Cooper. No i uwaga, uwaga, taktyczne nitro.
Pa, jak to zapierdala, co się dzieje.
Pomocy! What the fuck, nie wyrobię na zakręcie! O, dobra. O. Myślałem, myślałem, że ten ręczny mnie uratuje, ale jednak mnie pogrążył. <laughs> What the fuck, man?
A, no cóż.
Taktyczne dachowanie. Dobra, dachowanie w dzisiejszym odcinku też już mamy zaliczone. Teraz, teraz możemy jechać i wygrywać wyścigi, tak? Bez najmniejszego problemu. Teraz pełne skupienie i to jest, to jest moje, rozumiesz to? No i uwaga, uwaga, mamy to, mamy to. Szybkie zwycięstwo, no i możemy lecieć dalej.
Tak jest.
Ty, już wygrałem te zawody? dwadzieścia pięć koła, god damn, god damn. Zajebiście, pakiet do ładowania na poziomie pierwszym. No właśnie tego, tego oczekiwałem. Um, no dobra, to już mamy wygrane w takim razie, ale musimy jeszcze zdominować te zawody. Mamy tutaj... O, what the fuck?
Co to jest za zawijas?
Nie mam pojęcia, ale mamy tu jeszcze dwa drifty i na pewno chciałbym je zrobić. Wiadomo, Wiadomo, uuu, Honda N S X, co? Honda albo Acura, nie jestem pewny. Ale to jest nieistotne w tym momencie. Istotne jest moje zwycięstwo w tym wyścigu, rozumiesz to? Rozumiesz to? No tutaj jest potencjał drifterski całkiem niezły. Nawet na jeden przepotężny drift, ale ciężko chyba będzie go wykonać. Oh shit, dominacja.
Szmato, nitro, rozumiesz to?
Jak poza strefą punktacji? No what the fuck, pomocy. Pomocy, pomocy, kurwa, odbij, o! tysiąc dwieście, ja pierdolę, tragedia. Dobra, spokojnie, pierwszy run się nie liczy, tak? Tak jak mówiłem, no tak jak mówiłem. tysiąc pięćset mamy do pobicia, także no myślę, że nie powinno być problemu, tak? Nie powinno być problemu, tylko muszę jakoś szerzej wziąć ten zakręt i wtedy nie będzie problemu, no nie będzie problemu. Rozumiesz to? Nitro taktyczne, szmato, dominacja, to mi się podoba. Ważne, żeby nie wypaść z toru, no i mamy to zwyciężone, rozumiesz to? Mamy to zwyciężone! O, what the... Dobra, kiss the znak, rozumiesz to? dwa trzysta, no i to już lepiej, no to już lepiej wygląda. No i myślę, że tym driftem zagwarantowaliśmy sobie zwycięstwo w tym wyścigu, że nie ma już co się martwić, tak? Nie ma, nie ma już co się martwić, rozumiesz to? A jakbyśmy na przykład szybciej wzięli ten zakręt, używając nitro, rozumiesz to?
Nitro, szmato.
Premia za szybkość dwieście pięćdziesiąt punktów, to mi się podoba, to mi się podoba. Dominacja, dominacja, rozumiesz to? Domination, Domination Station, no trzeba zajebać znak, albo może jednak nie, może jednak nie, oh shit, cztery osiemdziesiąt trzy. Nie no człowieku, nie no człowieku.
Człowieku.
Myślę, że pobito rekord toru jak najbardziej. Dobra, mamy jeszcze jeden drift do wykonania. Zobaczymy, czy on nam zagwarantuje dominację w tych zawodach. Wątpliwe, wątpliwe, no ale nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Całkiem niezła ta N S X. Taka złota? Hmm, ciekawe, ciekawy wybór kolorystyki, mój przyjacielu. Nie jestem pewien, czy ja bym się na taki zdecydował, no ale niech ci będzie, no niech ci będzie. Oh shit, dobra, piochem trzeba, no piochem trzeba. Co to jest kurwa za trasa? What the fuck, man? Dobra, spokojnie, spokojnie. Pierwszy run się nie liczy, rozumiesz to? Pierwszy raz się nie liczy. Wspaniały drift, dobra, może jednak się liczy, nic nie mówiłem. Jest zajebiście, jest zajebiście. Lepiej nigdy nie było, rozumiesz to? Lepiej nigdy nie było, what the f...
cztery dwieście sześćdziesiąt dziewięć.
Przecież to jest niemożliwe, no to jest niemożliwe. Nie, no, ten driftowoz jest zbyt potężny, no zbyt potężny, rozumiesz to? No król driftu jest tylko jeden, no i myślę, że tym driftem to udowadniam, tak? Tym driftem to udowadniam, mimo że to był pierwszy run, to cztery dwieście punktów, no człowieku, człowieku! Przecież tego chyba nikt się nie spodziewał, no ja na pewno nie. Dominacja, dominacja, szmato. No i uwaga, uwaga, szybkie zwycięstwo. cztery czterysta, a to dopiero drugi run, goddamn. Ale nie ma szans, żebym to pobił, no nie ma, nie ma.
Nie ma szans, nie ma takiej opcji nawet.
Jedyne, co ulepszyłem w tej B M-ie, to hamulce i opony chyba, jeśli dobrze pamiętam. No i muszę przyznać, że ślizgo się całkiem, całkiem nieźle. Nie powiem, że nie, no nie powiem, nie powiem, że nie. No ale ostatni run, no i pięć tysięcy punktów, rozumiesz to? pięć tysięcy punktów! Człowieku, człowieku. Pięć koła punktów, ja jeszcze nie dominuję tych zawodów, no to za gówno. No dobra, mamy eliminacje sektorowe oraz próbę czasową. No spróbujemy, spróbujemy. W poprzednim odcinku z próbą czasową było ciężko, także No cóż, zobaczymy, jak będzie tym razem. Miejmy nadzieję, że tym razem będzie to wyścig bez żadnych oszustów. Taką mam nadzieję, no taką mam nadzieję, chociaż no tutaj różnie może być, bo jeżeli chodzi o selekcję w tych...
Zawodach jebanych.
No to jest żart jakiś, przysięgam. Ja nie wiem, kogo oni tu biorą, człowieku. To, że ja już jestem w tych zawodach, to już jest niezła patologia.
Przecież ja nie potrafię jeździć, co ja tu robię? Pomocy. Kim szmato? Oh shit.
O nie, dobra, to nie wygląda dobrze. Ile tu jest okrążeń? Trzy, okej, okej. Spokojnie, to jest jeszcze do odrobienia, to jest jeszcze do odrobienia. To jakbym skrócił tutaj ten cały zakręt tym trownikiem? Hmm, ciekawe, ciekawe. Na pewno jechanie trawą mnie trochę spowalnia, ale myślę, że jakbym skrócił połowę trasy, hmm, hmm, to by mogło być nie najgorsze, szczerze mówiąc. Zobaczymy, no zobaczymy. No pojechałem takie gówno, oh shit, pojechałem takie gówno, a jestem drugi. Nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Jest szansa, jest szansa to wygrać.
Come on, jedź! Jedź tym rzęchem, rozumiesz to?
Oh shit, dobra, przepierdolę się tędy, taktycznie, taktyczne nitro również. Dobra, spokojnie, spokojnie, na razie sobie odpuszczę to ścinanie zakrętów, bo potrzebuję prędkości, rozumiesz? Need for speed, oh shit. O. Dobra, spokojnie, wszystko pod kontrolą, wszystko pod kontrolą. Jeszcze to wygram, jeszcze to wygram, rozumiesz to? Jeszcze to wygram. No i mamy pierwsze miejsce, jak mnie teraz nie pobiją, no to już jest wygrany wyścig, rozumiesz to? Wygrany wyścig, no i na to się zapowiada, że właśnie zwyciężam ten wyścig. Teraz tylko dojechać do mety, no i mamy to. Tutaj odblokowany skrót elegancko. Carry Hill, wóz zniszczony, what the fuck?
Co za nieudacznik, o!
Oh shit, nie, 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 o.
Co za debil.
Przecież oni nie potrafią jeździć, no oni nie potrafią jeździć. Z kim ja się ścigam, człowieku, z kim ja się ścigam? No i cóż, mamy to zwycięstwo. No i co, uda mi się zdominować te zawody w końcu, czy może jednak nie? Może jednak tak, pięćdziesiąt
Koła za dominację? Ja pierdolę, co jest?
No i zajebiście. Darmowy kupon naprawczy, no właśnie to chciałem. No dobra, także możemy stąd wyjść. pięćdziesiąt koła zarobione, świetnie. No już porządne pieniądze się tu zarabia, porządne pieniądze. No i został nam ostatni dzień zawodów tutaj na dole. Także zobaczmy, no także zobaczmy. Znowu same gripy oraz drifty. No dobra, zaczniemy od driftów, czemu nie? Czemu nie? W końcu to łatwe wyścigi, tak? Łatwe wyścigi. No myślę, że tutaj zwycięstwo Ryana Coopera jest nieuniknione wręcz.
Nieuniknione.
Taktyczna rozpędka, zarzucenie dupskiem, no i wygrany wyścig, no i wygrany wyścig, rozumiesz to? Czy my jechaliśmy wcześniej tą trasę? Trochę wygląda znajomo, ale nie jestem pewny. Dominacja szmato, oh shit, wyjebało mnie w trownik. Ale to nic, to nic, to nic, to żaden problem, to żaden problem, to żaden problem, ja to jeszcze wygram, ja to jeszcze wygram. trzy tysiące punktów.
Nice, mister Cooper.
No i cóż, pierwszy run już zwyciężony wyścig, no człowieku, człowieku. Przecież to jest jakiś żart, no to jest, to jest jakiś żart, przysięgam. Moi oponenci mogliby stawiać jakiś opór, bo to jest, to jest żałosne, rozumiesz? To jest żałosne. Ja muszę z trasy wypadać, żeby jakkolwiek... O, oh, what the Fuck, żeby jakkolwiek sobie urozmaicić te wyścigi, no przecież to jest żart, no to jest żart. No i ostatni run, no i chyba nie muszę wam mówić, kto go zwycięży, tak? No nie muszę wam mówić, bo jest to całkiem, całkiem oczywiste, tak? Całkiem oczywiste. No i pierwszy wyścig zwyciężony. Mamy jeszcze jeden drift tutaj do wykonania, także od razu polecimy z nim, nie ma co się... Uuu, what the fuck, czemu ta fura to jakiś dragster, ty połowa tekstury się nie wczytała, co to kurwa miało być? Chłop ma dziurę w furze, oh, what the fuck, man? Z Mad Maxem się ścigam, co to, co to miało być?
Widziałem jego wnętrzności.
I wcale mi się to nie podoba, no what the fuck, man. Nie mam pojęcia, co to miało być, e, ale no cóż, no cóż. Nie interesuje mnie to za bardzo, interesuje mnie jedynie zwycięstwo, rozumiesz to? Zwycięstwo. I właśnie po nie jadę, no właśnie po nie jadę, rozumiesz to? cztery i pół koła punktów, to jest totalna, totalna dominacja.
Po co mi są te następne rundy? Nie mogę tego jakoś...
Skipnąć, tylko marnujecie mój czas, no tylko marnujecie mój czas. cztery osiemset. Czy uda się zrobić tutaj pięć koła? Może być ciężko, może być ciężko. Ja w tych wyścigach nawet nie ścigam się z innymi ścigantami, tylko ze swoją własną potęgą. Rozumiesz to? O, what the... Dobra, e, no, pięć tysięcy punktów raczej, raczej nie będzie. Ale wspaniały drift, chociaż tyle. <laughs> No i same jedynki, no właśnie, właśnie tak miało to wyglądać.
Dzięki, dzięki.
O. Um, dobra, zwyciężono, tylko to się liczy, no tylko to się liczy. No i cóż, no i cóż, mamy kilka kolejnych wyścigów, dwa gripy, myślę, że możemy ja pojechać. Znowu ta sama trasa, serio, no co za Co to ma być?
Cierwo.
Czy oni po prostu skopiowali i wkleili dwa te same dni wyścigów?
No bez przesady, no bez przesady.
O, ale to jest ta fura z tymi dziurami. Ty, ona autentycznie ma dziury? Ona autentycznie ma dziury. O chuj tu chodzi. Halo, kolego, kolego, gdzie ty się wybierasz? Kolego, koleżko! Ty, no to ewidentnie coś tu, coś tu jest nie tak z tą furą. <laughs> Chyba nie tak ona powinna wyglądać. Um, no ale cóż, ciekawa ciekawostka, muszę przyznać. Nie powiem, że nie, ale póki co mam wyścig do wygrania, rozumiesz to? Także no tym się muszę zająć. Taktyczne nitro, szmato, wypierdalać stąd, nieudacznicy. Zniszczę was! O, shit! O, widzę, że kolega, kolega myśli podobnie, tak? <laughs> Taktyczne zagranie, jak to mówią. Taktyczne nitro, no i mamy pierwsze okrążenie. No autentycznie to jest ta sama trasa, no przecież oni...
Plują mi w pysk, przysięgam.
No i uwaga, uwaga, mamy to, tak, mamy to. Kolejne zwycięstwo, kolejny rekord toru, no i wygrywamy ten dzień zawodów. Zajebiście.
Cie, zajebiście.
Daj mi jakąś dobrą nagrodę. Układ napędowy na poziomie drugim. Tak jakbym wcale go już nie miał, dzięki. <laughs> No dobra, ale mamy jeszcze do zdominowania te zawody. Także zaczynamy kolejny wyścig, który jechaliśmy już poprzednio. Świetnie.
Dzięki, gro, naprawdę, naprawdę doceniam.
Cóż, człowieku, ja już znam te trasy, tak, znam te trasy. O, ty szmato.
No gnoju, przepuść mnie.
Znam te trasy, więc mogę je kończyć z zamkniętymi oczyma, rozumiesz to? Z zamkniętymi oczyma, o! Albo może jednak nie, god damn, o. No i uwaga, uwaga, ostatnia prosta do mety. No i cóż, wiadomo, że zwyciężam ten wyścig. Fura się już nie nadaje do niczego, ale to nie jest istotne akurat.
Najważniejsze jest to, że wygrywam.
Ale jednak przydałoby się ją naprawić, bo jest na skraju, skraju eksplozji. No ale dobra, to mamy wygrane. Zostały nam jeszcze cztery wyścigi. Zaczniemy od klasy gripu. Czy to jest jakaś nowa trasa?
Nie jestem pewny. Nie, wszystko jest kurwa to samo. Świetnie, dzięki, dzięki gro. Niesamowite, naprawdę. Kreatywność, należą się oklaski, nie? To jest, to jest niesamowite. No cóż, także nie pozostaje nam nic innego jak znowu zwyciężyć ten wyścig, tak? Wiadomo. Nieudacznicy, wy to byście się mogli już zatrzymać na miejscu, no. Nie ma co jechać, nie ma co jechać. Oh shit. Dobra, taktyczne zagranie, trzeba było odblokować skrót, wiadomo. No i możemy już wygrać ten wyścig, tak? Możemy już wygrać ten wyścig. Oh shit. Dobra, mamy pierwsze okrążenie, no i zostały nam ostatnie dwa, ostatnie dwa do zwycięstwa. No i uwaga, uwaga, mamy to, no mamy to. Kolejne zwycięstwo zaliczone. No nie będę was zanudzał tymi samymi trasami po raz dwusetny. Także no cóż, na szybkości odpalamy kolejną próbę czasową. Znowu na tym samym torze, no i szybko ją kończymy, tak, szybko ją kończymy. Kolejne zwycięstwo rozjebaną furą. No inaczej być nie może, inaczej być nie może.
Szmato, przepuść mnie, rozumiesz? Gień! Ha!
To mój wyścig, mój wyścig. Jeśli sobie jeszcze z tego nie zdajecie sprawy, to coś jest z wami nie tak. No coś jest z wami ewidentnie nie tak. No i cyk, pierwsze okrążenie, pierwsze miejsce, o ty szmato.
Nie próbuj mnie wyprzedzać nawet.
Bo cię zniszczę. Siemano frajerze, pozwól, że cię wyprzedzę. No i uwaga, uwaga, ostatnia prosta, taktyczne nitro. No i mamy wygrany kolejny wyścig. Czy sprawią, że zdominujemy te zawody? O to jest pytanie, no o to jest pytanie. Uwaga, uwaga, chwila prawdy, no i mamy to. No i kolejne pięćdziesiąt koła do kieszeni. Już zarabiamy potężne pieniądze. U, pakiet hamulców na poziomie trzecim? Nawet nie wiem, czy taki mam, trzeba będzie zobaczyć. Także wychodzimy stąd, naprawiamy furę. No i cóż, mamy React Team Sessions wykonane w stu procentach. Ja bym chciał jeszcze zobaczyć, zobaczyć te hamulce. Przepraszam bardzo serdecznie, czy ja mam hamulce na poziomie trzecim zamontowane? No nie tym razem, nie tym razem. No to z chęcią, z chęcią je zamontuję, nie powiem, że nie. Dzięki, dzięki, w końcu coś przydatnego z tych nagród. No i cóż, React Team Sessions mamy ukończone. Przed nami kolejne wielkie zawody, które są, nie mam pojęcia czym. Super Promotion, czymkolwiek by to nie było. No ale cóż, tym Super Promotion zajmiemy się dopiero w następnym odcinku. Także mam nadzieję, że ten wam się podobał. No i widzimy się w następnym. Siemano. pięć tysięcy punktów.